Cześć, tu Tomek. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób w darmowym programie dodać efekt LEDu do Twojej wizualizacji zupełnie za darmo. Zaczynamy od Google i wpiszemy nazwę edytora w stylu Photoshop, który jest całkowicie darmowy i który użyjemy do tego, aby dodać LEDy do naszych wizualizacji. Więc wpisuję nazwę Photopea. Wciskam Enter i przechodzę na tą stronę. Jak widzisz, edytor otwiera się od razu. Wybieramy Otwórz z komputera. Wskazujemy dwa razy LKM, czyli lewy klawisz myszy na wizualizacji, w której chcemy dodać efekt LED. Następnie wybieramy to narzędzie po lewo. Jak widzisz, jest to zaznaczenie prostokątne. Należy, trzymając Alt na klawiaturze i kręcąc kółkiem na myszce, przybliżyć maksymalnie miejsce, gdzie chcemy dodać LED. U mnie to będzie to miejsce. Teraz trzymając lewy klawisz myszy, rysuję tutaj cieniutki pasek LED. Następnie tworzę nową warstwę, klikając tutaj w prawym dolnym rogu na tej ikonce. Ta warstwa nazywa się warstwa 1. Przechodzę do menu Edycja i biorę Wypełnij. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest wypełnienie tego zaznaczenia kolorem, który tutaj wybierzemy. Należy rozwinąć listę Wypełnij i wybrać Dostosuj. Pojawi się tutaj taki prostokąt, na który klikamy lewy klawisz myszy i wybieramy kolor, jaki chcemy, aby LED miał u samego źródła. Powinien on być bardzo jasny. Ewentualnie, jeżeli ma być jakiś kolor, możemy sobie go wybrać albo z tego paska, albo z tego, a następnie trzymając lewy klawisz myszy tutaj, rozjaśnić go maksymalnie tak, żeby był prawie biały. Wciskamy OK. Tutaj zostawiamy krycie 100% i zwykły. Zachowaj przejrzystość musi być odznaczone i wciskamy OK. Tutaj pojawił się kolor, który wybraliśmy. W tym cienkim paseczku zostało to wypełnione. Teraz musimy dodać efekt, który sprawi, że będzie wyglądało to jak LED, bo na razie wygląda to jak pasek o jasnym kolorze. Teraz przechodzimy sobie tutaj do okna warstw, wciskamy prawy klawisz myszy na tej warstwie i wybieramy opcję mieszania. Następnie przechodzimy do opcji zewnętrzna poświata, klikamy tutaj, aby zaznaczyć ptaszkiem, a następnie koniecznie klikamy na tej nazwie, aby tu wyświetlić opcję. Teraz zmieniamy kolor na ten, który użyliśmy w LED. Klikam tu i następnie lewym klawiszem myszy wybieram to miejsce. Ten kolor, który będzie poświatą, powinien być troszeczkę ciemniejszy od tego oryginalnego, tak żeby się pojawił tutaj kolor. Teraz wciskam OK i przechodzę do zewnętrznej poświaty, do jej opcji. Po pierwsze krycie. Im większe krycie, tym bardziej zobaczymy zewnętrzną poświatę. Ja przybliżę teraz, żebyśmy sobie spojrzeli, jak to działa.
Czyli krycie 0 w zasadzie jej nie widać. No i im więcej, tym bardziej. Ja to ustawię na powiedzmy gdzieś między 50 a 80, tak proponuję. My sobie tu ustawimy 65. Następnie musimy ustalić rozpiętość. Rozpiętość, jeżeli jest duża, to wychodzi taki nieładny pasek wyraźny. Nam chodzi o to, żeby rozmyć te brzegi, więc ona musi być niska. Pomiędzy 10-15 uzyskujemy już taki dość wyraźny efekt. Może być to też 20, ale powiedzmy 10-15 jest takim dobrym rozwiązaniem. I teraz rozmiar. Rozmiar będzie zależał od rozdzielczości. Po prostu trzeba sobie spojrzeć, czy ten LED nie robi się za szeroki względem naszej wizualizacji. To jest po prostu rozmiar w pikselach. I teraz jak widzicie, im większy, tym ten LED bardziej będzie większą powierzchnię oświetlał, im mniejszy, tym mniejszą. Ja zostawię tak. Teraz oczywiście nie chcę tutaj już się bawić, żeby uzyskać idealny efekt. Po prostu trzeba go sobie dopasować do wizualizacji tymi trzema opcjami. No i plus do tego ustawionym kolorem. Teraz wciskam OK, no i wyświetlę nam całą wizualizację, żebyśmy zobaczyli. Tutaj można zwinąć ten pasek, żeby zobaczyć nieco więcej. Trzymając Alt nadal oddalam sobie. Trzymając spację i lewy klawisz myszy mogę ustawić tą wizualizację gdzie chcę. Następnie Alt i znowuż przybliżam, oczywiście kręcąc kółkiem. No i teraz troszkę w obserwacji przeszkadza mi ten pasek, który jest tym zaznaczeniem, który utworzyliśmy tutaj, więc wciskam Ctrl D na klawiaturze, aby go odznaczyć. Mamy efekt LED. No ale jeżeli chciałbym uzyskać efekt LED, który jakby jest paskiem LED, ale ukrytym za tą ścianą, to powinienem usunąć ten efekt świecenia tutaj. Jak to zrobić? Zapraszam Cię na mały bonus i za chwilę Ci to pokażę. Użyjemy tutaj ponownie zaznaczenia prostokątnego, czyli ten prostokąt, i będę trzymał lewy klawisz myszy, aby zaznaczyć całą tą część tego naszego LEDa tu po prawej stronie. I teraz trzymam lewy klawisz myszy i zaznaczam. I teraz przechodzę do okienka warstw. Co ważne, muszę zaznaczyć na chwilę oryginalną warstwę z wizualizacją, aby skopiować tą oryginalną ścianę i wkleić ją tutaj, żeby zasłonić efekt LED na tej warstwie numer 1. Wciskam Ctrl C, mając zaznaczoną tą warstwę, skopiuję oryginalną ścianę, Ctrl C. Teraz wciskam Ctrl V, aby wkleić ją i w ten sposób stworzyć tu nową warstwę, którą muszę przenieść nad warstwę LED, czyli warstwę 1. Trzymając lewy klawisz myszy cały czas, przesuwam nad warstwę 1 z LEDem i już został zakryty. I teraz jak widać, ten LED świeci tylko w jedną stronę. Co więcej, w każdej chwili mogę wejść do warstwy 1, gdzie mam LED, czyli opcję mieszania, prawy klawisz myszy, lewy na opcję, zewnętrzna poświata na nazwę i zwiększyć tą rozpiętość.
ewentualnie rozmiar, jeżeli chcę, żeby świecił bardziej, lub też zmniejszyć, zwiększyć krycie, aby było widać mniej lub bardziej ten efekt. Jak widzicie już z tej strony, dzięki tej drugiej warstwie, która ma skopiowaną ścianę, nie świeci mi na tą stronę, tylko na tą prawą. Mam nadzieję, że Ci się to podobało. Jeżeli tak, to polub, zachęcisz mnie w ten sposób do robienia tego typu materiałów, jak poprawić w prosty sposób swoje wizualizacje wnętrz budynków, stoisk targowych, ogrodów i mebli. Cześć! Zapraszam Cię na kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej filmów dla architektów i projektantów.